Do Polskiej Koalicji na rzecz Walki z Rakiem Szyjki Macicy przystąpiłam ja, jako Barbara Jobda i instytucjonalnie jako Polskie Stowarzyszenie Pielęgniarek Onkologicznych, dlatego że już od dawna potrzebna była taka instytucja, taka organizacja, która by opisała wszystkie działania, które są konieczne do tego, żeby sprawy profilaktyki raka szyjki macicy jakby popchnąć do przodu.
Wspieram działania koalicji do zwalczania raka szyjki macicy, ponieważ jestem lekarzem i wiem, jak ważna jest profilaktyka i promocja.
Wreszcie ktoś chciał to wszystko opisać i nie tylko opisać sytuację, jaka panuje w profilaktyce raka szyjki macicy, ale również wytyczyć kierunki działania po to, żeby sytuację zmienić.
To także jedno z wyzwań koalicji, która prowadzi edukację, prowadzi nowatorskie podejście do, do standardów i do leczenia raka szyjki macicy.
Z Polską Koalicją do Walki z Rakiem Szyjki Macicy współpracuje nam się naprawdę bardzo dobrze. Zbiera tych wszystkich ludzi, organizuje spotkanie, zaprasza autorytety, pomaga nam w przełożeniu tego wszystkiego na papier, na to, żeby to przybrało jakieś formy prawne właściwe. Także ja jestem naprawdę z tej współpracy niezmiernie zadowolona.